Rolnicy zapowiadają zaostrzenie protestów po spotkaniu z ministrem.
Że tak jak są przykręcane śruby i wychodzą buble z tego ministerstwa, to się w pale nie mieści. Wszyscy o tym też dobrze wiemy.
Europejska ściema. Kolejne negocjacje z Ukrainą w sprawie wolnego handlu. Ogromne zniszczenia upraw w Polsce. Minister zapowiada wsparcie. Tak elektrycy zniszczyli rolnikowi sprzęt do karmienia świń. W sobotę w koszalińskiej delegaturze Zachodniopomorskiego Urzędu Wojewódzkiego odbyło się spotkanie ministra rolnictwa z przedstawicielami rolników z całego regionu. Podczas rozmów rolnicy zaprezentowali cztery kluczowe postulaty dotyczące umowy z Mercosur, Zielonego Ładu oraz importu produktów z Ukrainy i działania aplikacji suszowej. Szymon Ręcławowicz z oddolnego ogólnopolskiego protestu rolników ocenił spotkanie krytycznie. Jesteśmy rozczarowani postawą ministra. Wiemy, że sprawy takie jak umowa z Mercosur czy Zielony Ład są złożone i wymagają czasu, ale już dziś można było powołać komisję suszową. Aplikacja nie działa prawidłowo. Nawet tego nam nie zaproponowano. Z kolei minister rolnictwa Czesław Siekierski uznał rozmowy za konstruktywne, zapowiadając, że decyzje zapadną w najbliższym tygodniu. Rozważamy różne rozwiązania, zarówno w kwestii ośrodków produkcji rolnej, jak i suszy. Chciałbym, aby rolnicy mieli możliwość wyboru między aplikacją suszową a komisjami. W kolejnym etapie zdecydujemy, która z tych form będzie podstawą do wypłat. Rolnicy jednak nie do końca wierzą Siekierskiemu, a przede wszystkim całej Unii Europejskiej w temacie przywrócenia kwot na handel z Ukrainą. Podczas spotkania w Koszalinie doszło do mocnej rozmowy o niewykorzystanej polskiej prezydencji.
To przecież to jest państwa rząd. To państwo macie koalicję rządzącą, a nas z drugiej strony to nie interesuje. I, ale teraz spokojnie. My to o tym wiemy, że ministerstwo źle też funkcjonuje, klimatu środowiska i wszyscy o tym dobrze wiemy, że tak jak są przykręcane śruby i wychodzą buble z tego ministerstwa, to się w pale nie mieści. Wszyscy o tym też dobrze wiemy. Pan powiedział, że Hiszpanie są zadowoleni. Nie, ja nie chcę siadać. Ja tu jestem z rolnikami, przedstawicielem rolników, ja chcę tu być z nimi. Bo...
Ale to, ale to nie oznacza, że jak pan tu siada, że to pan się tutaj.
Ale, ale myślę, że myślę, że na tyle głośno mówię, że mnie doskonale słychać. W związku z tym nasze jest takie stanowisko. Proszę,
Jak teraz tylko bez mikrofonu.
pro, nasze stanowisko jest jednoznaczne, że dla nas to jest niewykorzystana szansa w prowadzeniu prezydent, prowadzeniu prezydencji i mogliśmy doprowadzić do tego, że zablokować tą umowę. Nie wynegocjowaliśmy sobie nic, nie zabezpieczyliśmy interesów rolników oraz nie zbudowaliśmy mniejszości blokującej. Nie było żadnego poważnego spotkania ministrów rolnictwa podczas prezydencji, aby dokonać tego. A mieliśmy pełnoprawną możliwość do prowadzenia takich rozmów. I to samo się stało z Ukrainą, bo nie wypracowaliśmy w tym czasie żadnej umowy stowarzyszeniowej. Miał pan półtora roku na wykonanie tego. To się nie stało, to są fakty. Mamy, mamy zablokowane teraz, proszę przejść do Ukrainy, bo przechodzimy do następnego aspektu, bo już nie ma czego kontynuować. Tu koleżanka zadała odnośnie umowy stowarzyszeniowej po prostu z Ukrainą. Wszyscy wiemy, że teraz owszem, jest to czasowe. Jest tylko wprowadzona pół roku. Powie, a jeszcze odnośnie umowy e, stowarzyszeniowej, tak? To pan powiedział, że wy państwo zablokowaliście, tak? Jak państwo zablokowaliście, skoro w dzienniku ustaw, ustawa nie została opublikowana, czyli to jest tak, jakby ona nie funkcjonowała. Więc proszę nie wprowadzać opinii publicznej w błąd, bo ona w dzienniku ustaw nie została opublikowana, w związku z tym to jest tak, jakby jej nie było. Proszę się odnieść do umowy stowarzyszeniowej z Ukrainą.
Ja niech pan nie ocenia w taki sposób, bo jeśli, bo no moja ocena jest inna, jeśli moją ocenę podważacie, do czego macie prawo, to sobie weźcie prawnika, weźcie sobie ekonomistę, weźcie sobie jakichś ekspertów, żeby wam powiedzieli, czy to, co mówi Siekierski, jest prawdziwe, czy nie. Bo pan wie lepiej. Oczywiście pan ma prawo do własnego zdania, ale mówię panu pod słowem honoru, że, e, e, że kraje swoje grają. I w sprawach Mercosuru jest pewnego rodzaju zawieszenie, nie ma ani ruchu w tą stronę, ani w drugą. I prezydencja trudno, żeby dokonywała jakichś nacisków. Myśmy te sprawy podnosili. To nie jest tak, że prezydencja ma specjalną władzę. Prezydencja koordynuje pracę Rady Ministrów Rolnictwa dwudziestu siedmiu krajów. Nie jest tak, że jestem tam jakieś mam specjalne uprawnienia. Ukraina bardzo zabiega o wzrost kwoty tych kwot, żeby one były większe. Ukraina by najbardziej wolała, żeby one były na poziomie takim, jak było, było w A T M, w A T M-ie, czyli w tym czerwiec dwadzieścia dwa, czerwiec dwadzieścia pięć, a nawet w ogóle, żeby była rynek europejski otwarty, bo oni uważają, że to oni walczą o wolność Europy, walczą o wolność i y, Polski, krajów y, innych y, bałkańskich, czy tutaj innych krajów europejskich i że to wspomożenie ze strony Europy jest, jest im należne. Ja im odpowiedziałem, że tak, należne wam jest wspomożenie ze strony Europy, udziela to Europa, Unia Europejska udziela NATO, ale nie może być tak, że będziemy tego udzielać w obszarze rolnym kosztem rolników.
Damian Murawiec przekazał, że rolnicy są niezadowoleni po spotkaniu z Siekierskim. Jak zapytał na Facebooku, czy po wyborach licznik spotkań i rozmów się zresetował.
Jesteśmy po rozmowach z ministrem Siekierskim, które odbyły się wczoraj w Koszalinie. Rozmowy e, przebiegały w bardzo, bardzo ostrym tonie. E, Przede wszystkim na początku minister Powiedział się, że spotyka się z nami pierwszy raz i chciałby wysłuchać, jakie mamy postulaty. A więc jaki pierwszy raz, gdy wielu z nas przez ostatnie półtorej roku po kilkanaście, a może nawet więcej razy spotykała się i rozmawiała na temat zagrożeń w rolnictwie, naszych postulatów z ministrem rolnictwa. W ramach postulatów mogliśmy usłyszeć, że gdy chodzi o podpisanie umowy o wolnym handlu z grupą Mercosur, no to, że w zasadzie nic się nie dzieje, że te prace są zawieszone, co jest oczywiście niezgodnie z pra- niezgodne z prawdą, ponieważ komisarz Hansen mówi jasno, że ratyfikacja umowy pomiędzy Unią Europejską a grupą Mercosur nastąpi do końca lipca i zostanie wprowadzony mechanizm tak zwany ochronny. Tylko że z tego mechanizmu nie będą mogły skorzystać pojedyncze kraje członkowskie, natomiast Bruksela. Więc nie będziemy mieli żadnych kompetencji, żeby przeciwdziałać negatywnym skutkom wdrożenia tej umowy.
Murawiec podkreślił, że rolnicy są zaniepokojeni przygotowaniami Unii do kolejnych negocjacji z Ukrainą.
Liberalizacja handlu z Ukrainą. Minister powiedział oczywiście, że jest powrót do umowy stowarzyszeniowej sprzed wybuchu wojny, co jest prawdą. Natomiast nie wiedział nic o rozmowach między stroną ukraińską a Unią Europejską na temat przyszłych lat, czy jak to porozumienie, jak ten handel będzie miał wyglądać, ponieważ wiemy, że obecny stan rzeczy obowiązuje do końca roku, natomiast prowadzone są negocjacje i są one już zaawansowane i te negocjacje mają zakończyć się do końca lipca. I wiemy, że strona ukraińska bardzo mocno naciska na nieograniczony dostęp do naszego rynku ze swoimi produktami, ze swoją żywnością, która jest niezdrowa, która produkowana jest wedle całkiem innych standardów, z użyciem substancji chemicznych, które na terenie Unii Europejskiej są już od dwudziestu czy nawet od trzydziestu lat wycofane i uznane za szkodliwe, a nawet rakotwórcze.
Zbliżająca się nowa umowa handlowa między Unią Europejską a Ukrainą budzi coraz większy niepokój wśród polskich rolników. Obawiają się oni powrotu do sytuacji sprzed dwóch, trzech lat, gdy rynek został zalany tanim zbożem z Ukrainy, a ceny krajowych produktów, takich jak pszenica, rzepak czy kukurydza, drastycznie spadły.
Grozi to tym, że spadną ceny naszych towarów. Rolnicy znajdą się znowu w dramatycznej sytuacji, ostrzegł Gustaw Jędrejek, prezes Lubelskiej Izby Rolniczej. Wrzesień i październik to kluczowy okres dla rynku. To właśnie wtedy, po żniwach, odbywa się największy obrót zbożami i nasionami. Rolnicza Solidarność już zapowiada gotowość do protestów i blokad. Jeżeli towary zaczną znów napływać z Ukrainy, nie będziemy mieli wyjścia. Znowu wyjdziemy na ulicę. Jako Solidarność zaprosimy inne organizacje, by wspólnie bronić interesów polskiego rolnika, zadeklarował rzecznik związku Adrian Wawrzyniak. Tymczasem opozycja zarzuca rządowi bezczynność. Była wiceminister rolnictwa Anna Gembicka zwróciła uwagę, że rząd Donalda Tuska miał pół roku, by zadbać o interesy polskiej wsi, ale tego nie zrobił. Rząd musi wreszcie zacząć działać i wykorzystać polską prezydencję w Unii do ochrony naszego rynku, powiedziała Gembicka. Premier Ukrainy Denys Szmyhal nie ukrywa, że celem jego rządu jest osiągnięcie zasadniczych porozumień w sprawie dalszej liberalizacji handlu z Unią. Według informacji nieoficjalnych, nowa umowa może zostać podpisana już na przełomie września i października. To właśnie wtedy, jak alarmuje prezes Lubelskiej Izby Rolniczej Gustaw Jędrejek, polski rolnik może boleśnie odczuć skutki otwarcia rynku. Jeśli ruszy masowy import zbóż z Ukrainy, tegoroczne żniwa dla wielu polskich gospodarstw mogą oznaczać straty. Bez zabezpieczeń i wsparcia państwa rolnicy mogą nie wytrzymać tej konkurencji, ostrzega Jędrejek. Oprócz problemów związanych ze zbożem z Ukrainy rolnicy postulują także pochylenie się nad aplikacją suszową.
Błędnie działająca aplikacja suszowa, błędne wyliczenia w systemie monitoringu suszy. Minister powiedział wprost, że e, zapostulowaliśmy o utworzenie komisji suszowych, żeby to komisje gminne e, robiły szacowania i wyliczały procent suszy, który dotknął nasze uprawy. Natomiast minister powiedział wprost, że różnica w procentach czy, czy w stopniu wystąpienia suszy między komisjami a aplikacją jest zbyt wysoka i aplikacja zaniża oczywiście występowanie suszy, te procenty. I gdybyśmy wrócili do komisji gminnych, to byłoby trzeba wypłacić o wiele więcej pieniędzy z budżetu, a tych pieniędzy nie ma, więc nie będzie powrotu do, do komisji, komisji gminnych. Spotkanie e, naprawdę było w takiej gorącej atmosferze, było wiele emocji i w zasadzie można powiedzieć, że nie otrzymaliśmy e, praktycznie żadnych konkretów, których oczekiwaliśmy po takim długim okresie rozmów z Ministerstwem Rolnictwa.
O. I niestety rozmowy zakończyły się wcześniej. Jako rolnicy po prostu opuściliśmy tą salę, ponieważ nie padły, nie padły żadne konkrety, na które liczyliśmy, że minister przywiezie nam rozwiązania, chociaż jedno czy dwa, naprawdę jakieś bardzo proste, które można zrobić tutaj ze strony wyłącznie ministerstwa, czy tylko wyłącznie rządu polskiego, gdzie nie trzeba angażować zmian na poziomie Unii Europejskiej.
Minister rolnictwa Czesław Siekierski zapowiedział, że zwróci się do Ministerstwa Finansów o dodatkowe fundusze na wsparcie dla sadowników i rolników dotkniętych przez ostatnie gradobicia. Podczas wizyty na zniszczonych terenach Sandomierszczyzny minister podkreślił, że skala strat przekracza obecne możliwości budżetowe jego resortu, który już wcześniej ponosił znaczne koszty między innymi na walkę z ptasią grypą i utylizację milionów sztuk drobiu. Temat ten ma zostać poruszony na najbliższym posiedzeniu Rady Ministrów oraz w Sejmie. Widząc ogrom zniszczeń i dramat rolników, z których wielu ucierpiało również w poprzednim roku, minister nie krył emocji. W celu przyspieszenia procesu szacowania szkód zaprosił do Warszawy przedstawicieli Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, samorządów oraz samych poszkodowanych. Spotkanie ma służyć przeglądowi i modyfikacji obowiązujących procedur oraz formularzy zgłoszeniowych, które, jak zaznaczył minister, często nie uwzględniają wszystkich rodzajów strat ponoszonych przez gospodarstwa. Choć dokładna skala strat w rolnictwie wciąż jest nieznana, ponieważ komisje dopiero rozpoczynają proces inwentaryzacji, Ministerstwo Rolnictwa już teraz zapowiada szeroki pakiet wsparcia. Pomoc ma obejmować zarówno bezpośrednie wsparcie finansowe, jak i ulgi podatkowe oraz rozwiązania ułatwiające odtworzenie produkcji w nadchodzącym sezonie. Minister Czesław Siekierski podkreślił, że tegoroczne gradobicia dotknęły nie tylko Sandomierszczyznę, ale również inne regiony – Lubelszczyznę, Dolny Śląsk i ziemię lubuską. Skala zniszczeń jest znaczna, a w wielu gospodarstwach plony zostały zniszczone niemal w całości. Wicewojewoda świętokrzyski Michał Skotnicki poinformował, że zgłoszenia szkód napłynęły już z dziewiętnastu gmin, w tym ze wszystkich gmin powiatu sandomierskiego. Straty wynikające z gwałtownych burz, gradobić, ulew i wichur dotyczą upraw zbóż, warzyw, owoców oraz rzepaku, w wielu przypadkach dochodząc do stu procent zniszczeń. Pomoc państwa będzie przysługiwać gospodarstwom, w których szkody przekroczą trzydzieści procent wartości produkcji roślinnej. Dodatkowo przewidziano wsparcie na odbudowę infrastruktury. Do ośmiu tysięcy złotych na uszkodzone budynki mieszkalne, do dwustu tysięcy złotych w przypadku poważnie zniszczonych domów oraz do stu tysięcy złotych na budynki gospodarcze. Sadownicy z Sandomierszczyzny mówią wprost o katastrofie. Michał Strugała z Winiar ocenia tegoroczne gradobicia jako największe straty gradowe w historii, wskazując na zniszczenia sięgające nawet stu procent upraw. Choć posiadał ubezpieczenie, obawia się, że jako klient szkodowy nie będzie mógł ubezpieczyć swojego sadu przez najbliższe trzy lata.
Do problemu odniósł się minister rolnictwa Czesław Siekierski, krytykując nieuczciwe praktyki niektórych firm ubezpieczeniowych. Zwrócił uwagę, że mimo państwowego dofinansowania sześćdziesięciu pięciu procent składki, zakłady ubezpieczeń często stosują wyłączenia i kruczki prawne, by ograniczyć lub odmawiać wypłat odszkodowań. Ministerstwo prowadzi rozmowy z ubezpieczycielami i zapowiada interwencje mające na celu zwiększenie realnej ochrony dla rolników. Agnieszka Nowakowska z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Sandomierzu przypomniała, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ponad pięć tysięcy gospodarstw z powiatu sandomierskiego otrzymało łącznie sześćdziesiąt milionów złotych pomocy w związku z wcześniejszymi klęskami żywiołowymi. Jak podkreśliła, to dowód na to, że ekstremalne zjawiska pogodowe przestały być wyjątkiem, a stały się trwałym elementem klimatycznej rzeczywistości. Rolnicy, a w szczególności hodowcy, muszą uważać nie tylko na zjawiska atmosferyczne czy unijne przepisy, ale także na partaczy, którzy mogą zrujnować gospodarstwo w nieoczywisty sposób. O takim przypadku u siebie opowiedział rolnik nieprofesjonalny.
Dzisiaj zostały zniszczone na gospodarstwie wszystkie paszociągi spiralne, które mamy, przez błąd elektryków. Już opowiadam wam, o co chodzi. Dzisiaj mieliśmy wymieniony transformator, z którego bezpośred-, do, do którego jesteśmy bezpośrednio podłączeni jako gospodarstwo. Tam do tego transformatora bodajże jest tylko pięć albo sześć numerów podłączonych. My mamy największy pobór, mniejsza o to, ale no mamy bardzo dużo urządzeń na gospodarstwie, które działa na prąd. I nie mieliśmy dzisiaj prądu przez osiem godzin, nie podłączałem swojego agregatu, z tego względu mówię, ok, dobra, świniom starczy, otworzymy bramę, żeby się przewietrzało w domu. Zrobiliśmy sobie kawę po prostu na gazie, dziękuję bardzo, do widzenia. Mówię, co chwilę przychodziły jakieś deszcze, nie deszcze, a ten agregat wtedy często stoi po prostu na dworze, albo ciągnik stoi na dworze. Mówię, nie ma jakiejś większej potrzeby, żeby włączać osobno swój agregat. I przychodzi godzina włączenia prądu. I od razu słyszę potężny rumot u nas w chlewni. Patrzę, wchodzi się, wchodzę do chlewni i patrzę. Rozpierdzielony silnik, rozpierdzielona spirala, rozpierdzielone rury od paszociągu. E, jak się potem okazało, elektrycy wołają, czy dobry kierunek? Ja mówię, nie, kurwa, zły kierunek. Rozpierdzieliliście mi paszociągi. E, I słuchajcie, M E A Polska, naprawdę powinniście się zastanowić, kogo zatrudniacie, jeżeli wasi elektrycy nie potrafią rozróżnić kierunku prądu. Przy transformatorze. Przy transformatorze, nie kurwa w gniazdku. Więc e, paszociągi To jest, znaczy inaczej, całe szczęście, że tylko paszociągi. Bo cała reszta sprzętu działa. Ale na teraz mam dwieście pięćdziesiąt świń, które nie mają paszy. Na teraz muszę zrobić szybko paszę, mimo że chodzą wszędzie po okolicy burze i w ogóle sprzęty elektryczne powinny być powyłączane. E, albo przynajmniej zrzucone bezpieczniki. I co? I będę jeszcze musiał dzisiaj teczkować jakieś pół tony paszy. I rano będę musiał teczkować pół tony paszy. I jutro cały dzień będę siedział przy tym, żeby te paszociągi naprawić. Z tego względu, że ktoś pomylił kierunki prądu w transformatorze. No ludzie złoci. Jestem ciekaw, jak Enea podejdzie do skargi, e, bo ja tego tak, słuchajcie, nie zostawię. Nie ma najmniejszej opcji. Nie ma najmniejszej opcji, że ja mam rozpierdzielony sprzęt, moje świnki są głodne e, i nikt nie poniesie za to odpowiedzialności. No nie.
Daj znać w komentarzu, co uważasz na temat kolejnych negocjacji Ukraina-Unia. Czy europejskiej elity wystraszą się kolejnych protestów w Europie? Czy może jednak nic ich nie powstrzyma przed lobbingiem ogromnych korporacji z Ukrainy? Wpadnij także na kanał wojskowy, gdzie znajdziesz dużo ciekawostek militarnych i bieżących informacji geopolitycznych kształtujących bezpieczeństwo w naszym kraju.